A dzisiaj zapraszam Was do odcinka, w którym powiem Wam, w jaki sposób ja unikam albo minimalizuję ilość rozczarowań, jaką mam ze strony innych ludzi. Moim zawodem jest bycie przedsiębiorcą, sprzedawcą, marketerem i na koniec dnia mam generować sprzedaż, czyli dawać moim klientom to, co stanowi dla nich wartość i za co oni mnie wynagradzają. I często mam takie eksperymenty, bo moją pasją jest biznes, więc nawet po biznesie, po pracy, dalej o tym biznesie myślę. I zdarzają mi się propozycje tak zwane influencerskie, czyli pisze do mnie firma i mówi: hej Marcin, chcemy, żebyś promował nasz produkt. Najczęściej chcą tego, żebym na moim Facebooku postował, na Instagramie, nagrał jakiś film o ich produkcie czy usłudze. Ja mówię, okej, no problem, ale pójdźmy dalej. I w czasie, który normalnie bym poświęcał na odpoczynek, tworzę dla nich darmowe strategie. Co przez to rozumiem? Darmowe strategie polegają na tym, że wypisuję sobie i dobra, jak ja bym tą kampanię samym sobą przeprowadził, patrzę, jakie błędy, ale głównie jakie szanse te firmy tracą w chwili obecnej i czego nie wykorzystują, a co my robimy u nas w biznesie, co może im pomóc. I zazwyczaj są to takie opracowania, które mają 2-3 strony. Wiem, jestem porąbany, że daję ludziom za free tyle darmowych rekomendacji, ale to jest moja metoda na, po pierwsze, kreatywność w biznesie. Jestem bardziej kreatywny, potrafię jeszcze więcej, szybciej narzędzi wygenerować, które poprawiają jakość czyichś biznesów, również moich. I takie rekomendacje im wysyłam. Mówię, dobrze, możemy zrobić po waszemu tą trochę część, natomiast tu jest moja rekomendacja większa, szersza, którą wam polecam, że możemy razem wdrożyć. I powiem wam, że bardzo często łatwo o rozczarowania wynikające stąd, że oni tego nie rozumieją, nie chcą, są zbyt leniwi, albo pisze do mnie pani z działu PR-u, która w ogóle ma w nosie wyniki finansowe. Ja jestem przedsiębiorcą nastawionym na efektywność, więc również moje rekomendacje są oparte na efektywności i to nie pasuje do jej planu marketingowego, po prostu nie chce jej się tego robić i już. I moje rozczarowanie jest niewielkie albo bliskie zeru, dlatego że ja tą rekomendację tworzę dla mojego własnego ćwiczenia. Czyli jak już coś robię, to myślę, czy jak wejdę w projektowanie tej kampanii na przykład, czy zarysów kampanii, to czy ja już czegoś się nauczę, czy moje uzwojenia mózgowe się zaczną gimnastykować i będą bardziej efektywne w innych projektach również. I jeśli odpowiedź jest tak, to robię to. Bo już nagroda, jaka wynikła z samego tworzenia tych rzeczy, jest dla mnie wystarczająca, więc nie mam rozczarowania wynikającego stąd, że pani z PR-u nie ogarnęła, albo jej się nie chce, albo nie rozumie, albo się nie zna, albo szef na nią krzyczy, albo miała gorszy dzień. Jeżeli to przypasuje i będzie chciała zrobić coś więcej niż ten prosty PR-owy trik czy notka, to dobrze. A jeśli nie, też ok. Czyli Staram się, to nie jest takie oczywiste i łatwe, ale nie mieć oczekiwań za rzeczy, które daję. To jest ciężkie, to jest na maksa ciężkie. No, dajesz komuś swoje serce, narzędzia, głowę, czas, a on tego nie chce, nie rozumie, bo się nie zna. I za każdym razem, jak mi jest źle, że ktoś jest po prostu burakiem i nie rozumie, albo mu się nie chce. Jak jest burakiem, nie rozumie, no problem, ale najgorzej, jak jemu się nie chce pójść dalej, bo on chce tylko odhaczyć te punkciki w tabelce, które do tej pory musiał zrealizować. I moją rekomendacją, takim antidotum na to, żeby nie być rozczarowanym kimś, to po pierwsze, zauważenie tego emocji, po drugie, robienie tylko rzeczy, które w samym procesie działania już mi dają nagrodę i satysfakcję, że to zrobiłem, i liczenie na to, że jeśli z tego coś wyjdzie, to jest to wartość dodana. Jeżeli robiąc rekomendację, ofertę, bonus, skróconą ofertę, rekomendację, to jest najlepsze słowo tego, co robię, mi wystarczy to, że sam się pobudziłem do kreatywności, żeby zbadać czyjś inny biznes. Kolejną rzeczą, która pozwala uniknąć rozczarowań na linii współpracy z ludźmi, jest niepracowanie z pewnym typem ludzi, który potraficie sobie sami doskonale opisać. Każdy ma inną osobowość, inny sposób działania, więc do każdego inni klienci lepiej pasują, bardziej lgną albo nie, albo są jakieś tarcia od samego początku. I my sobie daliśmy u nas w biznesie taką zasadę, że nie pracujemy z klientami, którzy są roszczeniowi od samego początku. Nie pracujemy z klientami, którzy nam nie ufają. Nie pracujemy z klientami, którzy nie dają nam pola do pokazania naszej eksperckości. No bo oni chcą od nas kupić naszą wiedzę, doświadczenie, zasoby, narzędzia, ale często nie ufają temu, co mamy do zaoferowania i wtedy sam kończę te negocjacje, mówię, nie ma sensu, szkoda czasu, powodzenia. Najczęściej oni się obrażają, są obruszeni, ale na 10 takich osób jedna, coś w tym jest. I zmienia się sposób rozmowy. Więc jeżeli z 10 osób dostanie ci jeden klient, masz super później kontrakty, komfort pracy, no bo pracując w biznesie spędzasz ogromną liczbę czasu z tymi ludźmi, nie? Więc jeśli spędzasz z kimś więcej czasu niż z żoną, dziećmi, rodziną, no to chyba ważne jest to, żeby z tą osobą się dobrze pracowało. Więc aby uniknąć rozczarowań, potrzebujesz wiedzieć, z jakimi ludźmi chcesz pracować, czego nie lubisz, na co sobie nie pozwalasz i to powoduje, że już masz mniej ludzi wokół ciebie, którzy cię chcą wycisnąć, zniszczyć, wziąć siebie więcej niż chcesz im dać, albo niż możesz dać, albo więcej niż się na to umawialiście. I my bardzo często pomagamy niekomercyjnie za free ludziom, którzy mają podobne wartości jak my, są przyjacielscy, otwarci, a przede wszystkim są wdzięczni. To słowo wdzięczność jest słowem kluczem, które u nas wybrzmiewa od wielu miesięcy u nas w biznesie i każdego dnia jest jeszcze bardziej mocniejsze, czyli każda aktywność, jaką nasi klienci zrobili, którą zauważymy, to my okazujemy im wdzięczność, podziękowania, like, komentarz, udostępnienie, prezent, bonus, uwaga, czas, telefon.
I to ma też taki minus, że również podobnych rzeczy chcielibyśmy od ludzi, od których my kupujemy usługi albo którzy są naszymi klientami. A oni tego nie rozumieją, więc znowu naszą rolą jest edukować ich w tym zakresie, jak działa wdzięczność, jak ogromnym, przepotężnym narzędziem jest. A no i aby uniknąć rozczarowań ludźmi, to nie pracujemy z ludźmi, którzy grają tylko na siebie. My wchodząc w proces z klientem, pracujemy jako team. Chcemy jego dobra, jego sukcesów, ale jeżeli ten klient nie chce również naszych sukcesów, czy na przykład nie komunikuje tego, co dostał, co robi, co dla niego mam przygotowane, no to już traci. Nie to, że ma mniej, ale traci te ekstrasy, które wynikają z takiej niezapisanej umowy, no bo umowa jest zapisana na ten projekt, ale można znacznie więcej ciekawych akcji, okoliczności temu klientowi podrzucić, ale jeżeli on nie jest wdzięczny i gra tylko wyłącznie na siebie, automatycznie wyłączamy ten kurek, ten guziczek wciskamy i nie dostaje więcej niż to, za co zapłacił. Dlatego rekomenduję Ci, jeżeli kupujesz u nas cokolwiek, okaż tą wdzięczność, graj na nas, czyli postaw siebie za nami, czyli my idziemy przodem, albo niech Twój klient będzie przodem, przed Tobą i rób tak, żeby on dobrze wyglądał, żeby dobrze wypadł, żeby dać mu jeszcze więcej tej miłości i radości. I idealnym przykładem jest Agata Jakuszko, która pięknie komunikuje każdą rzecz, którą od nas dostaje, którą jej pomagamy i ona, wiem, że zawsze w kuluarach również o nas mówi. Ale nie każdy klient w ten sposób funkcjonuje. I ja chcę, żebyś oglądając to wideo jeszcze bardziej zbliżał się do tego, co my robimy i pokazuję takie behind the scene, czemu to się tak dzieje, a nie inaczej. Czemu ja postuję na Facebooku jedno zdjęcie, ludzie kupują książki od razu. No bo działa ta ekonomia, działa edukacja, działa wartość i działa to, że ja chcę tym ludziom dać jeszcze więcej niż to, co na przykład sama książka. Rozczarowań również unikniesz, jeżeli będziesz pamiętał o tym, że nie jesteś najważniejszą osobą na świecie. Unikniesz rozczarowań również wtedy, jeżeli będziesz pamiętał, że nic ci się nie należy. Nic. Wszystko musisz sobie wypracować, czasami nawet wywalczyć, ale nic ci się nie należy. I ludzie są tacy roszczeniowi, należało mi się, zasłużyłem, albo to jest moje, albo nie, to jest moje, to w ogóle czemu? Nie, on miał mi to dać, nie przyniósł mi tego. Albo też przez to, że ludzie nie mówią, czego potrzebują, nie są asertywni, nie są rozczarowania, bo nie ma komunikacji. Często nawet odpuszczamy tą walkę czy interwencję, bo uznajemy, że już nie warto, szkoda czasu, energii, idziemy dalej. Ludzie unikają rozczarowań, jeżeli pamiętają o tym, że ważniejszy jest kierunek do przodu niż to, co jest z tyłu i próbują zakopywać tamte nieudane projekty, zamiast skupić się na tym, co już jest przed nimi. I zbyt często tam się babrzą w przeszłości, zamiast iść do przodu.
Tak według mnie można unikać rozczarowań. Mam nadzieję, że te tipy, lekcje są dla Was przydatne. One są jednocześnie łatwe i bardzo trudne, no bo pamiętanie o tym, że nic mi się nie należy, że wdzięczność najpierw, później może jakieś oczekiwania, ale niekoniecznie, być zadowolonym z samego procesu, to są nieoczywiste sposoby patrzenia na to, w jaki sposób funkcjonujemy, a nawet sama świadomość tego, że czuję się źle, bo ktoś mi coś zrobił, klient tak się zachował, pracownik tak się zachował, powoduje, że już możemy iść trochę dalej, bo zauważyliśmy to, a nie jesteśmy takim wiatrem, wichrem, żaglem, który jest miotany nie wiadomo przez kogo, z której strony. Nie ma tego dryfu, bo zauważam tą emocję i ja wiem, że właśnie coś dzieje się złego albo trudnego i daję sobie przestrzeń na to, żeby mógł tego posłuchać, zobaczyć, wynotować, przepracować, podyskutować z kimś zaufanym. I wtedy można iść dalej. Najgorzej jest, jeżeli jest taka lekcja do przerobienia, a my ją przeskakujemy, zamiast zderzyć się z nią, przewalcować lewo, prawo, wyedukować siebie samego i ludzi wokół siebie i iść z tym dalej. Też często mi się to zdarza, że zapominam o tej lekcji i próbuję, i próbuję, i próbuję, to trzeba się zatrzymać, zderzyć z tym, przepracować, aby iść dalej. I wtedy czuję taki autentyczny wzrost, że wchodzę na wyższy poziom, na kolejny stopień tego rozwoju biznesowo-życiowego i tego właśnie również Tobie życzę. Jeżeli chcesz jeszcze mocniej nad sobą pracować, to bardzo mocno polecam Ci książkę Kamili Kruk Kim jesteś? Bardzo mocno książkę Ekonomia wdzięczności Gary'ego Vaynerchuka i również zasób narzędzi, im jest większy u Ciebie, tym lepiej, tym da Ci większą pewność i komfort, że się nie wywalisz. W kontekście sprzedaży oczywiście mówimy o narzędziach, które powodują, że wejdziesz na wyższy poziom biznesu przez to, że wiesz, jak więcej sprzedać. No i oczywiście polecam Ci książkę Sprzedawaj Więcej, 100 skutecznych strategii na sprzedaż i marketing, które pozwolą Ci być jeszcze bardziej niezależnym od ludzi, na których teraz liczysz.